Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Robimy na zewnątrz, instalujemy listwy profilowe i inne takie panele tam, ale musiałem przyjechać, żeby zrobić szczotki taką specjalną, bo mam na robocie takie różne jak te, ale okazuje się, że na pile kontraktorskiej przy takiej niskiej prowadnicy taką zamocować to by było, no nie bardzo by to zdało egzamin, więc potrzebna mi jest dłuższa, a niższa i jako jest zima, więc rozstawiać piły na zewnątrz i ciąć szczotkę to masakra, także postanowiłem przyjechać na warsztat i zrobić jakiś materiał. Znajdę kawałek zaraz odpadu, a że kamera stoi, to podzielę się z Wami tą wiedzą, może Wam się to nieraz przyda. Takie szczotki jak te, czy tutaj jak ta duża 60 mm, przy cięciu jakichś dużych elementów bardzo się sprawdzają na płask, natomiast właśnie do prowadnic to one muszą mieć trochę inny kształt. Jak taką szczotkę naciąć? Musi być drewno, ja w Polsce najczęściej robiłem je z brzozy. Tutaj najczęściej robię je z klonu, bo mam dostęp do klonu, a brzoza jest rzadkim drewnem tutaj stosowanym w stolarstwie. No i dużo droższym niż dąb czy klon. Ustawiamy prowadnicę tak, żeby przeciąć na środku i potem przesuwamy prowadnicę i tniemy jeszcze raz, odwracamy i tniemy znowu. I znowu przesuwamy, tniemy, odwracamy, tniemy i przesuwamy. W ten sposób musimy przestawić tylko połowę razy, a utnie nam to się z dwóch stron. Jest to dwa razy szybciej, a wiadomo, czas to pieniądz. Także mam tu różne takie, ale niestety one mi się nie przydadzą, bo potrzebuję takiej przynajmniej pół metra długiej, a niskiej. Także coś zaraz znajdę i będziemy ciąć. Więc tak, najpierw musimy to przeciąć raz i potem pokażę Wam co więcej.
Jak mamy to już raz przycięte, oczywiście robię to z tak zwanego Finland Birch. To jest sklejka z dużą ilością layers, czyli warstw, dlatego że jeżeli bym robił z litego drewna i słoje idą w tą stronę, a ja bym naciął w tą stronę, no to przy ugięciu to pęknie i masakra, to nic z tego by nie było. Także mamy to nacięte pierwszy raz i teraz jeszcze muszę naciąć to raz i pokażę Wam, co dalej zrobię. Nie wiem, czy to będzie dalej widać. Przesunąłem o tyle, o ile chcę, żeby ta grubość była. I należy tu wbić gwoździa w tym pierwszym i jak utniemy to drugo, to należy tu wbić gwóźdź. Ale jako ja, że nie mam gwoździ, to nawiercę to, gdzie to jest i myślę, że zostawię wiertło tam. I teraz będziemy robić w ten sposób, że to się trochę zejdzie, ale będą wszystkie jednakowo nacięte.
Widzę, że bardzo dobrze pracuje. No i udało się naciąć szczotkę. Jak ona pracuje, to widać, że ta sklejka pracuje świetnie, ugina się dobrze. Tu jest oczywiście podcięcie, żeby to mogło się ugiąć, no i żeby materiał mógł wyjść. I w tej chwili to będzie to łatwo zamontować na robocie, czy na śruby, czy nawet na zaciski jakieś, w zależności od tego, jak tam będziemy potrzebowali. Także wyszło to świetnie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Światło mi tu wali w oczy, także mam nadzieję, że jeżeli mnie nie widać za dobrze, to chociaż, że mnie słychać dobrze. Jak się podobało, oczywiście dajcie lajka. Niech moc będzie z Wami. Miłego dnia i jadę do roboty w końcu.